No nie, no przecież...
<laughs>
Aha. Tak, tak, teraz biedny Bladebeliiar zapierdala, kur... O! Żyję, żyję, uciekaj! Oho. No.
Dobra, come on. A!
<laughs> Gratulacje, poziom zebrany, zaliczony.
No ludzie, ja tutaj...
Hopla, o! Oho, co to za jakieś... Kurde, jakieś...
O, lol.
No. Oho, ale wrzygałaś. Jakieś nie, niezdrowe żarcie, nie? Dobra, lecimy. No i co teraz? Matrix? Do góry nogami?
E, na drugą stronę. <laughs> Tak. Na drugą mańkę.
Oho. To wydaje się łatwe, ale jest trudne. Czy coś, czy coś w tym stylu.
No.
Hopsia. Tylko trzeba ostrożnie to robić. No. <laughs> Wesoło. Oho. Czekaj, co ja mam zrobić? Jak to? Dobra, płynę! Mam jabłka! Jabłuszkę mam, płynę, więc piernicza mnie, nie? A, ale nie uda się tak. A może, może? A, dupa, wiedziałem. Dobra, weźmy te, te czekaj, chwila, chwila. Wczytuję się. Mój kalkulator powoli wczytuje wszystkie sektory.
Dobra, teraz ja lecę. Tylko zostań tu.
D P. Typ A. Ja latam, tak? A, jeszcze teren się chyba nie wczytał, bo nic nie widzę. Widzę... Widzę niebo. Wody. Oho. Chyba się coś nie udało.
Coś ty.
Aha. To tak teren się wczytuje długo, czy co jest grane? O, ojej, bo mnie zepchniesz.
<laughs> Disconnecta zrób.
Kobieto, bo mnie zepchniesz. O, już jestem. Już działa. No ciężkie to jest, ciężkie. Najgorsze, najgorsze jest to, że się pada, nie?
No.
Się traci, wszystko trzeba od nowa, to jest trochę wkurzające. To powinno być łóżko, czy coś w tym stylu, żeby było zapisane checkpointy.
A to...
O tym nie pomyśleli.
<laughs>
Hopsia, hopsia. O kurwa. Czekaj, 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 czekaj. Co tu zrobić? Marco Polo, mój ulubiony.
Musisz...
Ehehe. Co mam po tym...
Fajczysz się?
O ja pierdolę.
Musisz zgasić ogień.
Pierdolę to.
<laughs> Okej.
Oho. No prawie się udało. Jak ja mam zgasić? Co ja mam tam, nie wiem.
Łapką masz uderzyć.
Ja nie mogę, dopiero teraz mi mówisz o tym. Ej, idź ty.
<laughs> Idź spać.
Mhm.
Checkpointy będą.
Daj łóżko.
Masz tam w rogu.
Wczytuje się u mnie teren. Kurde, nie mogę trafić.
O.
Czekaj. Zobaczysz potem na nagraniu, co się u mnie dzia- działo.
No spoko.
Tylko, kurde, łóżko widzę, ale nie mogę ten. Nie reaguję. Tis. No.
What the fuck, dawaj, dawaj. O, już wreszcie się teren wczytał. To, to coś śpisz? Kurde, co ja robię? Jezus Maria. No teraz się wczyta, no to wiesz. Wczytał, wczytało się wszystko. O, dobra, łóżko bierzemy. Albo, albo niech zostanie, bo jeszcze wpadnę.
Nie!
Kurwa, co jest?
To musisz iść jeszcze raz spać.
Czemu? A, ale ze mnie tu ma, no. A, wiem, w... Jezu. Już nie grałem dawno, no.
No spoko, spoko.
Wiesz, wiesz jak to jest.
Mm.
Tylko Minecrafta tam buduję tylko sobie, nic więcej tam. <laughs> Więcej nie świruję, nie? Z tymi różnymi rzeczami. Zapomina się o takich rzeczach, no.
No niestety.
Tam niektórzy widzowie płaczą, o! Gdzie, kiedy będzie Mountain Blade?
Mm.
A ja niedługo będę robił, bo tam kurde, królestwo to już pewnie już szlak je trafiło. O, ale zrobię im, bo będą płakać. Trzeba im zrobić dobrze.
O, sweet.
Hop. Hop. No, teraz już wiem, jak gasić.
No.
O, żeż kurna, wpadłem. Już się spalę? Będę żył? Nie wiem. Przy odrobinie szczęścia. Dobrze życie się regeneruje.
No, potworków nie ma.
Oho. Wiesz co? Tu przydałoby się łóżko. Checkpointy. Oho. Kurde, jar jaram się. Jaram się.
Poczekaj. Się tepnę.
Weź tam łóżko do mnie rzuć. Z procy, na procę łóżko wrzuć czy coś.
Elo.
O Jezu, wpadnie.
Jezu.
<laughs> Dobra, dawaj łóżko. Bo zaraz się wywrócę i wpadnę. O tutaj dawaj. Ty, come on, come on. Laska, come on tutaj. Leć. Ty, a na realu też masz takie włosy? Co, jak twój bohater ten? <laughs> Oho, gdzie te łóżko?
Nie, spoko.
Dobra, idziemy spać. Ma...
Znowu?
Małe dzieci idą spać. Duże też. No, dobranoc. Wstajemy, no. No. Strasznie długo. O, o!
Ja, no!
<laughs>
Thank you.
Ale to nie moja wina. No, może się niechcący wypiąłem w twoim kierunku. O, teraz się jaram, zajebiście. No. Teraz się wczytuję, pięć godzin, pięć minut, nie? Buduje się teren, zanim się wczyta.
A.
Wpadać znowu do tej rzeki siarczystej.
Eno.
Ej no, ej no!
Eno.
Łóżko się zarało. Co ty, kurde? W łóżku się nie pali.
Szluga gaś. A co palisz? Tak na, w realu.
Nie.
<laughs> A, to, to racja, bo to jest, za przeproszeniem, gówno. Niepotrzebnie wy, wydaje się pieniądze, żeby się truć, nie? Oho! Super. Zajebisty jestem. Zajebisty jestem. Wpadłem do lawy. Już nie będzie pięknie.
O. A!
Ale to emocje.
Help me!
Help me, tak, ja się dopiero urodziłem, nie? W łóżku.
Kurde!
Gdzie ty jesteś, ty? Gdzie jesteś, poczwaro? Oho. Hopsia, hopsia. O! Oje! <laughs> No, zajebiście.
Sorry.
No, super, dobra. Zaraz ci z łopaty przypierdolę. <laughs> E, żartuję. No to jestem miły, nie? Ale jeszcze, wiesz, yy, może być gorzej w sumie. Oho.
Jeszcze tak.
A co, w gimnazjum jesteś? Tam, czy w zawodówce, czy w jakiej tam szkole?
Liceum.
W liceum?
No.
Oho. <laughs> Oho. Ja myślałem, że tylko, wiesz, mnie otaczają większość w, w tych widzów, znaczy fanów, nie? Tam widzów, fanów, jeden pies. Myślałem, że mnie otacza właśnie więcej tych... Kurde, no znowu się swala, no. Dzieci, tak za przeproszeniem, nie? No ale trochę też się znajdzie takich bardziej dorosłych, nie? Widzów.
No.
To dobrze. Oho.
Aj.
Aj, oj.
Aj, oj.
U, u. O, <laughs> aha. Super. No to będziemy bawić się trochę długo w to. A jutro do pracy mam. Niestety. I się nie chce iść. Ale trzeba. Oho. Oj tam, oj tam, znowu wpadłem do lawy. Oho. Z czego... Z czego rechoczysz? To się smażę jak na patelni jakiś? Gotuje się w sumie. Jak frytka taka. To, to ma ochotę na frytkę. Gorącą frytkę. Oho. <laughs> No nie. Nie, no nie wytrzymam emocjonalnie. To jest normalnie uczucie, które rozpierdala system. Jak skaczę po tym... Po tych klockach.
A!
Zginęłam, a! O Jezu. Twoją twarz zobaczyłem. Twoje flaki w środku. Tak blisko mnie byłaś. O. Hopsia, hopsia. Oho. Czekaj, czekaj, chwila. No, zajebiście się z... <laughs> Game over. Game time powinno być coś w tym, coś w tym stylu. Jezus Maria, zaraz język połamię.
A!
Nie.
Oj, już mi się zacięło.
No, fruwasz. Spidermanie.
Czemu ja ciągle skaczę?
Oho. A ja wiem. Wróżka? Nie ja tu jestem adminem. A potem widzowie będą tam pisać pewnie większość. Ej, Bladebeliiar, dlaczego ty nie rzucasz mięsem? O Jezu, ja pierdolę, czemu? Ja tak liczyłem na to. Ojejku. Kiedy chcę, to...
Halo? Pomocy!
Oho. O nie, też się zaciąłem. Wciągnęłaś mnie. To jest jakiś ten, debug czy coś. Weź tam na zabij czy coś. A to ta pieprzona pajęczyna chyba, wiesz?
No.
Ja pierdolę. Jezus Maria, weź... <gasps> Kurw, dzięki! Zajebista jest. Ale dobra, lepiej szybciej zginąć niż tam się w pajęczynę tego. No nie wiedziałem, że taka pajęczyna jest. A w ogóle ją da się zrobić?
No ja...
Da się ją...
E, nie, tylko chyba w spawnerach można znaleźć.
Aha. A ja jeszcze tam...
Ale też rzadko.
No. Tam ktoś do mnie kiedyś tam pisał, o ty